Deszcz bębnił o szyby kawiarni u Jana, starej jadłodajni wciśniętej między pralnię a lombard w zapomnianym zakątku warszawskiej Pragi. Czerwone, winylowe siedzenia były popękane jak stara skóra, szafa grająca milczała od lat 90., a powietrze gęste od duchów spalonej kawy i marzeń, które nigdy nie opuściły Lejdy. Ewa Zielińska, 28-letnia kelnerka, nazywała to miejsce domem przez ostatnie 6 lat. Jej fartuch pokryty plamami tłuszczu i historiami z nocnych zmian był jak płótno. Wychowana w rodzinach zastępczych, nauczyła się przetrwać na resztkach jedzenia, miłości i nadziei. Przechodząc przez kolejne domy, gdzie była bardziej ciężarem niż dzieckiem, dorosła szybko, ściskając wytarty dziennik, w którym zapisywała przepisy i marzenie, którego ledwo śmiała wypowiedzieć na głos. Własna restauracja, miejsce, gdzie nikt nie czułby się niewidzialny, gdzie posiłek mógłby być jak przynależność. Ewa była uosobieniem wytrwałości owiniętej w zmęczony uśmiech. Jej ciemne włosy zawsze były spięte w niechlujny kok, a zielone oczy, ostre, ale życzliwe, wychwytywały szczegóły, które inni pomijali. Opadnięte ramiona stałego bywalca, drżenie rąk nieznajomego. Znała na pamięć zamówienia każdego klienta, potrafiła rozbawić najbardziej skąpego kierowcę ciężarówki i nigdy nie pokazywała własnych blizn. Ale tej nocy lokal był pusty. Deszcz odstraszał nawet najwierniejszych gości. Ewa oparła się o ladę, jej myśli dryfowały do przeszłości, którą trzymała pod kluczem. Noce spędzone głodne w domach zastępczych, ukrywanie się pod cienkimi kocami, gdy rodzice zastępczy kłócili się o pieniądze, ból bycia cieniem w czyimś życiu. Nauczyła się chować ból, by iść naprzód, ale on trwał, cichy ciężar, który dźwigała samotnie. Dzwonek nad drzwiami przerwał ciszę. Do środka weszła młoda kobieta, jej designerski płaszcz ociekał wodą na popękaną posadzkę. Była wychudzona, jej blond włosy przylegały do twarzy tak bladej, że wydawała się niemal przezroczysta. Kości policzkowe ostre jak szkło, ręce drżały, gdy odgarniała włosy, a niebieskie oczy biegały jak u uwięzionego zwierzęcia, pełne czegoś głębszego niż strach. Usiadła na stołku przy ladzie, jej ruchy były ostrożne, jakby bała się zająć za dużo miejsca. Pierś Ewy ścisnęła się. Widziała w lokalu różne typy. Pijaków, samotników, uciekinierów, ale ta dziewczyna była inna. Jej kruchość nie była tylko fizyczna, to była rana. Cześć, kochanie, skazała Ewa, jej głos był ciepłym kotwicą w burzy. Paskudna noc! Kawa, żeby cię rozgrzać? Kobieta, Weronika Kamińska, choć Ewa jeszcze nie znała jej imienia, pokręciła głową. Jej głos był ledwie szeptem. Tylko woda, proszę.
Ewa nalała szklankę wody, bo nie spuszczając oczu z dziewczyny. Jej ręce drżały, gdy po nią sięgała, palce chude, paznokcie obgryzione do krwi. Gdy Ewa przesunęła menu po ladzie, Weronika patrzyła na nie, jakby to była zagadka, której nie potrafi rozwiązać. Coś wygląda smacznie? Zapytała Ewa, zachowując lekki ton, ale jej spojrzenie dostrzegło, jak palce Weroniki przesuwały się po krawędzi menu, nigdy go nie otwierając. Nie jestem głodna, powiedziała Weronika. Jej głos załamał się, oczy migotały wstydem, strachem, tajemnicą zbyt ciężką, by dźwigać ją samotnie. Ewa nie naciskała. Dawno temu nauczyła się, że niektóre rany potrzebują przestrzeni, by oddychać. Zamiast tego odwróciła się do kuchenki, gdzie garnek z zupą pomidorową pyrkotał. Przepis z jej dziennika, zrodzony z nocy, gdy miska zupy była jedyną pociechą, na jaką mogła sobie pozwolić. Nalała porcję i przesunęła ją po ladzie. Ta jest na koszt firmy, skazała, jej głos łagodny, ale stanowczy. Coś ciepłego na zimną noc. Weronika wpatrywała się w miskę, para unosiła się jak modlitwa. Przez długą chwilę wydawało się, że ją odepchnie, jej ręce zawisły, niepewne. Ale potem powoli podniosła łyżkę. Pierwszy łyk był ostrożny, jakby stąpała po cienkim lodzie, sprawdzając, czy ją utrzyma. Potem kolejny. Łzy napłynęły jej do oczu, spływając, gdy przełykała. Ewa zajęła się wycieraniem lady, dając jej przestrzeń na emocje. To nie była tylko zupa. To była lina ratunkowa, moment zaufania w świecie, który nie oferował Weronice żadnego. Tej nocy niewiele rozmawiały. Weronika zjadła połowę miski, więcej niż przez cały tydzień, a gdy wychodziła, wymamrotała ciche „dziękuję”, zanim zniknęła w deszczu. Ewa patrzyła, jak odchodzi, czując dziwny ból w piersi, nieświadoma, że to krótkie spotkanie było pierwszym wątkiem w gobelinie, który na zawsze zmieni ich życie. Umyła miskę, jej ręce działały na autopilocie, ale umysł zatrzymał się na nawiedzonych oczach dziewczyny. Coś podpowiadało jej, że to nie koniec. Wróciła do lady, deszcz wciąż bębnił na zewnątrz i zapisała notatkę w swoim dzienniku. Dziewczyna w deszczu, zupa, coś jest inaczej. To był nawyk z czasów rodzin zastępczych, zapisywanie chwil, które wydawały się ważne, nawet jeśli nie wiedziała dlaczego. Następnego ranka Ewa szorowała naczynia w ciasnej kuchni lokalu, brzęk talerzy był znajomym rytmem, gdy jej telefon zabrzęczał na blacie. Numer był nieznany, z warszawskim kodem kierunkowym, który krzyczał o bogactwie. Otarła ręce o fartuch, jej żołądek skręcił się, gdy odbierała. Głos po drugiej stronie był ostry, wyrafinowany i władczy. Janusz Kamiński, prezes Kamiński Holding. Chciałbym się spotkać, powiedział bez wstępu, podając adres w centrum Warszawy i godzinę, tonem nieznoszącym sprzeciwu.
Serce Ewy zadrgało. Ludzie tacy jak Janusz Kamiński nie dzwonili do kelnerek takich jak ona, chyba że coś wielkiego było w grze. Przybyła do szklanej wieży, która lśniła jak ostrze na tle warszawskiego nieba. Jej używana kurtka i znoszone trampki boleśnie nie pasowały do otoczenia. Hol był katedrą marmuru i chromu, powietrze gęste od zapachu pieniędzy i władzy. Recepcjonistka z idealnym uśmiechem zaprowadziła ją do windy, która wyniosła ją na najwyższe piętro, gdzie Janusz czekał w biurze, które mogłoby być eksponatem muzealnym. Miał około 50, stalowo-szare włosy i garnitur droższy niż roczny czynsz Ewy. Jego oczy oceniły ją, nie nieżyczliwie, ale jakby kalkulował jej wartość w księdze, którą tylko on mógł odczytać. Moja córka Weronika opowiedziała mi o tobie, powiedział, jego głos był szorstki, ale nie zimny. Nie jadła tak od miesięcy. Chcę, żebyś jej pomogła. Umysł Ewy zawirował. Pomogła? Jak? Ma anoreksję, powiedział Janusz, słowo wylądowało jak kamień w sterylnym biurze. Była w klinikach, u terapeutów, najlepszych, jakie można kupić za pieniądze. Nic nie działa. Ale ty dotarłaś do niej wczoraj wieczorem. Chcę, żebyś była jej trenerką odzyskiwania zdrowia na pełen etat. Nazwij swoją cenę. Ewa wstrzymała oddech. Była kelnerką, nie lekarką. Jej życie to tłuste lejdy i nocne zmiany, nie ratowanie dziedziczek. Ale w głosie Janusza był pęknięcie desperacji pod wypolerowaną powierzchnią, które sprawiło, że się zawahała. Nie mogła zapomnieć drżących rąk Weroniki, sposobu, w jaki patrzyła na zupę, jakby to było jednocześnie zbawienie i grzech. Nie jestem profesjonalistką, powiedziała Ewa, jej głos pewny mimo burzy w piersi. Nie wiem, czy jestem tym, czego ona potrzebuje. Jesteś dokładnie tym, czego potrzebuje, odparł Janusz, pochylając się, jego oczy intensywne. Ufa ci. To więcej niż mogę powiedzieć o kimkolwiek innym. Ewa zawahała się. Pieniądze, które oferował, były oszałamiające. Wystarczyłyby, by sfinansować jej marzenie o restauracji 10 razy. Ale nie chodziło o pieniądze. Chodziło o Weronikę, o sposób, w jaki jej oczy skrywały ból, który Ewa znała zbyt dobrze. Pomyślała o swoich nocach w rodzinach zastępczych, o głodzie, który nie dotyczył tylko jedzenia, ale kogoś, kto by ją zobaczył, zatroszczył się. Dobrze, skazała w końcu, jej głos ledwie powyżej szeptu. Spróbuję. Janusz nie uśmiechnął się, ale jego ramiona się rozluźniły. W oczach błysnęła ulga. Zaczynasz jutro. Mój kierowca cię odbierze.
Następnego dnia Ewa wkroczyła do świata Kamińskich, apartamentu na najwyższym piętrze, który bardziej przypominał mauzoleum niż dom. Marmurowe podłogi, kryształowe żyrandole i cisza tak gęsta, że naciskała na skórę. Weronika czekała w kuchni, jej oczy były ostrożne, sylwetka wciąż krucha pod zbyt dużym swetrem. Nie musiałaś przychodzić, skazała Weronika, jej głos ledwie słyszalny, palce skręcały rąbek rękawa. Chciałam tam, odparła Ewa, stawiając torbę z hukiem, który odbił się echem w sterylnej przestrzeni. Gotowa coś ze mną ugotować? Usta Weroniki drgnęły. Nie do końca uśmiech, ale początek. Zaczęły od małych kroków. Gotowania razem, prostych dań, jak zupa z pierwszej nocy. Ewa nie naciskała, nie pouczała. W rodzinach zastępczych nauczyła się, że zaufanie się zdobywa, nie wymaga. Na początku rozmawiały o niczym. O pogodzie, mieście, sposobie, w jaki światło padało na Wisłę o zmierzchu. Ale powoli mury Weroniki zaczęły pękać. Pewnego popołudnia, gdy kroiły warzywa na gulasz, Weronika przyznała. Nie gotowałam od dziecka. Mama pozwalała mi pomagać w kuchni, zanim odeszła. Ewa kiwnęła głową, jej nóż zatrzymał się w pół cięcia. Mojej mamy też nie było, powiedziała cicho. Ale jedna z matek zastępczych nauczyła mnie gotować. Nie została długo, ale jej przepisy zostały. Weronika spojrzała na nią, coś w jej oczach złagodniało. To był pierwszy wątek połączenia. Kruchy, ale prawdziwy. Gotowały więcej, jadły więcej, rozmawiały więcej. Ewa dzieliła się historiami z jadłodajni. O Janie, właścicielu, który zawsze dawał jej dodatkowe zmiany. O Marii, kucharce, która śpiewała fałszywie. O kierowcy ciężarówki, który zostawiał wiersze na serwetkach zamiast napiwków. Weronika słuchała, jej ostrożny wyraz twarzy ustępował ciekawości, potem śmiechowi. To było powolne, ale był to postęp. Kuchnia apartamentu stała się ich sanktuarium, miejscem, gdzie ciepło Ewy kruszyło obronne mury Weroniki. Gotowały dania z dziennika Ewy, przepisy zrodzone z lat robienia czegoś z niczego. Każde z nich było kawałkiem jej historii. Weronika obserwowała, wahając się, gdy Ewa kroiła warzywa lub mieszała w garnku, zapachy wypełniały sterylną przestrzeń życiem. Na początku Weronika ledwo jadła, jej ręce drżały, gdy podnosiła łyżkę, oczy biegały, jakby czekały na osąd. Ale Ewa nigdy nie osądzała. Siadała naprzeciwko, jedząc swoją porcję, opowiadając o jadłodajni, o bywalcach, którzy stali się jej rodziną. Pewnej nocy, gdy dzieliły talerz domowego makaronu z sosem marinara, Weronika przemówiła, jej głos surowy.
Zawsze byłam córką Kamińskich, skazała wciąż trzymając widelec. Idealny uśmiech, idealna sukienka, idealna waga. Imperium mojego ojca. Wszystko kręci się wokół wizerunku. Przestałam jeść, bo to jedyne, co mogłam kontrolować. Serce Ewy ścisnęło się. Znała uczucie nieprzynależności do własnej skóry. Rozumiem, skazała cicho. Wychowałam się w rodzinach zastępczych. Uczysz się robić siebie małym, nie prosić o zbyt wiele. Ale masz prawo zajmować miejsce, Weroniko. Masz prawo być sobą. Oczy Weroniki wypełniły się łzami. Po raz pierwszy zjadła więcej niż kilka kęsów. Nie chodziło tylko o jedzenie, chodziło o zaufanie, o bycie widzianą. Przez tygodnie ich więź rosła, nie jako trenerka i klientka, ale jako dwie kobiety, które widziały swoje blizny. Weronika zaczęła dzielić się więcej. O nieobecności matki po gorzkim rozwodzie, o nieustannych oczekiwaniach ojca, o świetle reflektorów mediów społecznościowych, które uczyniły jej ciało polem bitwy. Anoreksja nie była tylko chorobą. Była klatką zbudowaną przez świat wymagający perfekcji. Pewnego wieczoru, gdy piekły pierniki, przepis, którego Ewa nauczyła się od życzliwej matki zastępczej, Weronika zapytała: Jak ty to robisz? Idziesz dalej, gdy wydaje się, że świat cię nie chce? Ewa zatrzymała się gule w gardle. Znajdujesz coś, czego możesz się trzymać, powiedziała. Dla mnie to marzenie o restauracji, miejscu, gdzie ludzie czują, że przynależą. A co jest twoje? Weronika milczała długo. Nie wiem, przyznała. Może po prostu bycie sobą. To był punkt zwrotny. Weronika zaczęła jeść więcej, śmiać się więcej, pozwalać się widzieć. Ale pomaganie jej zmusiło Ewę do zmierzenia się z własną przeszłością. Spędziła lata uciekając od niej, rzucając się w pracę, by uniknąć prawdy. Nigdy nie czuła się warta miłości. Późnymi nocami, sama w małym mieszkaniu, czytała stare wpisy w dzienniku, listy do młodszej siebie, obietnice, by iść dalej. Słowa przywoływały wspomnienia domów zastępczych, gdzie była czekiem, nie osobą. Noce spędzone głodne, nie z wyboru, ale z braku jedzenia. Ciągły strach przed odesłaniem. Koszmarów zaczęły się wkrótce potem. Budziła się z trudem, łapiąc oddech. Wspomnienia kłótni rodziców zastępczych rozbrzmiewały w jej uszach. Dawny strach przed byciem niewidzialną szarpał jej pierś. Pomaganie Weronice ją ratowało, ale też ją otwierało. Pewnej nocy, po szczególnie złym śnie, Ewa siedziała przy kuchennym stole, jej dziennik otwarty, i napisała nowy wpis. Pomagam jej, ale kto pomaga mnie? Słowa patrzyły na nią, wyzwanie, którego nie była pewna, czy może stawić czoła. Ale Weronika zauważyła zmianę. Wszystko w porządku? Zapytała pewnego dnia, gdy ugniatały ciasto na chleb. Jej oczy przeszukiwały twarz Ewy. Wydajesz się inna. Ewa zmusiła się do uśmiechu. Po prostu zmęczona. Skłamała.
Ale spojrzenie Weroniki nie ustępowało. To był pierwszy raz, gdy ktoś przejrzał jej pancerz i to ją przeraziło. Zdała sobie sprawę, że ich uzdrowienie było splecione. Ratowanie Weroniki oznaczało zmierzenie się z własnym bólem. Pewnego wieczoru w ciszy kuchni apartamentu głos Weroniki opadł do szeptu. To mój ojciec, skazała, jej ręce skręcały się wokół kubka herbaty. Zawsze chciał, żebym była perfekcyjna, twarzą Kamiński Holding. Myślałam, że jeśli będę wystarczająco chuda, będzie mnie kochał. Ale to nigdy nie wystarczy. Krew Ewy zmroziła się. Czuła intensywność Janusza, sposób, w jaki wypełniał pokój oczekiwaniami, ale nie zdawała sobie sprawy, jak głęboko to ukształtowało ból Weroniki. Następnego dnia poprosiła o spotkanie. Jej serce waliło, gdy weszła do jego biura. Ranisz ją, skazała, jej głos pewny mimo strachu, który ją szarpał. To twoja córka, nie marka. Zabija siebie, by być tym, czego chcesz. Czy to warte twojego imperium? Twarz Janusza stwardniała, szczęka napięta. Nie rozumiesz presji, powiedział. Świat nas obserwuje. Ona musi być. Musi żyć, przerwała Ewa, jej głos ostry. Głoduje, by pasować do twojej wizji perfekcji. Jesteś jej ojcem. Zachowuj się jak ojciec. Po raz pierwszy Janusz się zachwiał, błysk winy w jego oczach. Zbudował imperium, ale stracił córkę w tym procesie. Tej nocy usiadł z Weroniką. Bez agendy, bez oczekiwań. Słuchał, jak wylewała lata bólu, jej głos się łamał, ręce drżały. To był początek rachunku sumienia, ale jeszcze nie wystarczył. Prawdziwy zwrot przyszedł, gdy Ewa znalazła stary list w swoim dzienniku, napisany, gdy miała 16 lat, adresowany do młodszej siebie. Jesteś wystarczająca. Słowa były chwiejne, ale zacięte. Czytając je, Ewa się załamała. Prawda uderzyła ją jak fala. Spędziła życie uciekając przed tym samym strachem, co Weronika, że nigdy nie jest wystarczająca. Pomaganie Weronice nie było tylko o jej ratowaniu. Było o ratowaniu siebie. Zdała sobie sprawę, że ukrywała się za swoim marzeniem, używając go jako tarczy, by uniknąć zmierzenia się z własną wartością. Ewa podjęła krok, którego nigdy wcześniej nie rozważała. Rozpoczęła terapię, używając pieniędzy od Janusza, by za nią zapłacić. Stawiała czoła swojej przeszłości, domom zastępczym, głodowi, samotności i zaczęła się leczyć, jeden bolesny krok na raz. Jej więź z Weroniką pogłębiała się, ich wspólna podróż była liną ratunkową dla nich obu. Pewnej nocy, gdy dzieliły talerz pieczonych warzyw, Weronika chwyciła rękę Ewy. Pomagasz mi, skazała, ale ja też chcę pomóc tobie. To był moment surowego połączenia. Dwie kobiety niosące się nawzajem przez ciemność. Ewa zaczęła widzieć siebie inaczej, nie jako niewidzialną dziewczynę z rodzin zastępczych, ale jako kogoś, kto może zmieniać życia, zaczynając od własnego.
Miesiące później Ewa stała w drzwiach przystani Ewy, swojej restauracji. Była mała, przytulna, z drewnianymi stołami, ciepłymi światłami i ścianami wyłożonymi zdjęciami klientów, kierowców ciężarówek, rodzin, Weroniki. Każde z nich przypominało, że to miejsce dla wszystkich. Noc otwarcia była wirem śmiechu i brzęku kieliszków. Powietrze wypełniał zapach jej zupy pomidorowej, teraz popisowego dania. Weronika, teraz zdrowa, z jasnym uśmiechem, pracowała u boku Ewy. Jej obecność była świadectwem ich wspólnej podróży. Porzuciła swój wyreżyserowany wizerunek w mediach społecznościowych na rzecz autentyczności. Jej posty, surowe i prawdziwe, inspirowały innych do walki z własnymi bitwami, z zaburzeniami odżywiania i poczuciem własnej wartości. Janusz też się zmienił. Odstąpił od Kamiński Holding, delegując obowiązki, by spędzać czas z Weroniką. Stał się stałym bywalcem przystani Ewy. Jego obecność była cichym przeproszeniem za lata, które stracił. On i Weronika nie byli naprawieni, ale próbowali. Ich rozmowy były nieśmiałe, ale szczere. Pewnej nocy przyniósł do restauracji album ze zdjęciami Weroniki jako dziecka, uśmiechniętej, beztroskiej, zanim ciężar jego oczekiwań ją zmiażdżył. To był jego sposób na nowy początek. Kulminacyjny zwrot przyszedł w noc otwarcia. Gdy Ewa obsługiwała pierwszych klientów, Weronika wręczyła jej prezent, skórzany dziennik z pustymi stronami. Na twoje kolejne marzenie. Skazała, jej oczy błyszczały. Ewa otworzyła go, jej oddech zamarł, gdy zobaczyła notatkę w środku, napisaną ręką Weroniki. Byłaś wystarczająca. Zawsze byłaś. To było odbicie listu Ewy, przypomnienie, że ich uzdrowienie było wspólną podróżą, każda ratowała drugą w sposób, którego nie oczekiwały. Ostatnia scena była cicha, intymna. Ewa i Weronika siedziały w przystani Ewy po godzinach, dzieląc miskę zupy pomidorowej, tej samej receptury z pierwszej nocy. Śmiały się, płakały, wspominały deszczowy moment, który wszystko zmienił. Na zewnątrz miasto brzęczało, ale w środku były tylko one. Dwie kobiety, które znalazły drogę z ciemności. Deszcz wciąż padał, ale nie był już burzą. To był świat, który oczyszczał się, robiąc miejsce na nowe początki. Przystań Ewy stała się czymś więcej niż restauracją. Była sanktuarium, miejscem, gdzie naprawiano złamane rzeczy, gdzie posiłek mógł być liną ratunkową. Ewa zbudowała swoje marzenie, ale więcej. Zbudowała dom dla siebie, dla Weroniki, dla każdego, kto go potrzebował.
Weronika, wolna od cienia ojca, żyła, nie tylko przetrwała. Jej praca na rzecz innych dotykała życia w całym mieście, a w ich więzi udowodniły, że czasem najmniejszy gest, miska zupy, moment dobroci, może wywołać transformację, która odbija się daleko poza ściany jadłodajni. Ewa spojrzała na Weronikę, jej serce pełne i wiedziała, że obie znalazły to, czego szukały. Miejsce, do którego przynależą, powód, by iść dalej i odwagę, by być, by...